Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować model Volvo XC40, który jest najmniejszym modelem w gamie SUV-ów. Model XC40 ma zaledwie 4,42 m, przez co staje się bardzo zwrotnym autem w mieście. Promień skrętu auta wynosi 5 metrów i 70 cm. Model XC40 posiada cały zestaw funkcjonalnych schowków, dzięki temu przewieziemy bezpiecznie nasze bagaże. Schowki w drzwiach zostały zaprojektowane w ten sposób, abyśmy mogli spokojnie umieścić laptopa. Głośniki zostały uniesione do góry, aby również zmieściła się tam butelka z wodą. W modelu XC40 opcjonalnie możemy auto doposażyć w system keyless, czyli bezkluczykowy dostęp do auta. System Cross Traffic Alert przy wyjeżdżaniu tyłem zareaguje automatycznie, zatrzymując pojazd, gdy w obszarze 30 metrów niespodziewanie pojawi się przeszkoda. Czujnik BLIS sprawdza, czy w martwym polu pojazdu nie znajduje się inny pojazd, informując nas o jego obecności pomarańczowym sygnałem świetlnym w lusterku. Przy zakupie nowego auta Volvo doposaża nas w możliwość skonfigurowania aplikacji Volvo On Call. Jest to przycisk nad lusterkiem, który łączy nas z konsjerżem, a także aplikacja na telefon, z której możemy sprawdzić lokalizację auta na postoju, informacje o ostatnich przebytych trasach, jak również upewnić się, czy samochód jest zamknięty. Do modelu XC40 jest dostępna pełna gama felg aluminiowych w rozmiarze od 17 do 21 cali. Auto możemy użytkować długoterminowo w ramach usługi Care by Volvo. Jest ona dostępna dla firm, jak i osób fizycznych. Model XC40 jest doskonałym SUV-em miejskim. Zachęcamy do jazdy testowej i osobistego poznania jego właściwości jezdnych.